Musisz to wiedzieć. Zmieniłeś czyjeś życie, tak, dokładnie ty. Może nigdy tego nie zauważyłeś, ale coś, co zrobiłeś lub powiedziałeś nawet bez intencji, zmieniło drogę tej osoby. A teraz ona ma coś przygotowanego dla ciebie. Coś, co nie jest tylko gestem, ale bezpośrednią odpowiedzią na wpływ, jaki wywarłeś. Nie jestem tu, żeby koloryzować rzeczy. To jest o tym, jak twoje działania, małe czy duże, odbiły się echem w kimś w sposób, którego nawet sobie nie wyobrażasz. Ta osoba jest gotowa pokazać ci, jak zrobiłeś różnicę. To nie jest tylko niespodzianka. To szansa, byś zrozumiał, jaką wagę mają twoje wybory i postawy w świecie osób wokół ciebie. Może myślisz, że to przesada, ale nie jest. Zatrzymaj się na chwilę i pomyśl, ile razy coś, przez co przeszedłeś, zmieniło twoje życie, a nie byłeś w stanie tego wyrazić? Ta osoba znalazła sposób, by to zrobić dla ciebie i teraz chce, byś o tym wiedział. Pytanie brzmi, czy jesteś gotowy, by odkryć, co to było? Bo po tym już nigdy nie spojrzysz na swoje działania w ten sam sposób i może ani na siebie. Musisz zrozumieć, że to nie tylko o tym, co ona zrobiła, to o tobie. O tym, jak twoje postawy dotykają ludzi wokół ciebie, nawet gdy tego nie zauważasz. Ta osoba, która zmieniła coś ważnego w swoim życiu z twojego powodu, zobaczyła w tobie coś, czego może sam nie dostrzegasz wyraźnie. I właśnie dlatego chcę, byś o tym wiedział. To nie są słowa rzucone na wiatr, to jest prawdziwe. Kiedy ktoś poświęca czas, energię, a nawet odwagę, by zrobić coś takiego, to dlatego, że zostawiłeś ślad. Ślad, który wykracza poza powierzchowne gesty. Pomyśl o tym, jak to jest patrzeć na kogoś i wiedzieć, że twoje działania były bodźcem do realnej przemiany? Ta osoba spojrzała na ciebie i dostrzegła coś tak silnego, tak inspirującego, że postanowiła działać. I teraz jesteś w centrum tej historii. Jeśli myślisz, że to tylko gest, nie doceniasz tego, co nadchodzi. Kiedy ktoś się rusza, zmienia bieg wydarzeń lub podejmuje trudne decyzje z powodu innej osoby, mówi to znacznie więcej o tym, kto zainspirował tę zmianę. A w tym przypadku tą osobą jesteś ty. Co ona zobaczyła, co zrobiłeś, to właśnie chcę, abyś teraz odkrył. Ale zanim zrozumiesz, co zostało przygotowane, chcę, abyś przez chwilę spojrzał w siebie. To nie jest o tym, za kogo się uważasz, ale o tym, kim naprawdę jesteś dla innych. O wpływie, jaki masz, nawet kiedy nie próbujesz wywierać wpływu. Bo tak, wszystko, co robisz, ma konsekwencje i w tym przypadku spowodowało potężną zmianę. Ona mogłaby po prostu iść naprzód, przeżywać tę przemianę w ciszy, ale tego nie zrobiła. Dlaczego? Ponieważ niektóre zmiany są zbyt wielkie, by je trzymać w sobie. Niektóre decyzje trzeba podzielić z tymi, którzy je zainspirowali. A teraz ta osoba jest tutaj, gotowa pokazać ci, co się stało. Gotowa sprawić, że zrozumiesz, iż byłeś częścią czegoś większego. Czy czujesz to teraz? Tę mieszankę ciekawości i niepokoju, Może nawet trochę niedowierzania, to normalne. W końcu kto naprawdę spodziewa się, że był powodem, dla którego ktoś podjął ważną decyzję? Ale oto prawda. Byłeś. A to, co teraz nadchodzi, udowodni ci to. Wiem, że czasami łatwiej jest pomniejszać nasz wpływ. Myśleć, że rzeczy, które robimy lub mówimy, nie mają zbyt dużej wagi, ale życie tak nie działa. Każde słowo, każdy wybór, każdy gest ma zasięg, który często przekracza to, co możemy zmierzyć. Ty możesz nawet zapomniałeś, co zrobiłeś, ale ta osoba nie zapomniała. W rzeczywistości chwyciła to i przekształciła w coś znacznie większego. Ona chce, abyś zobaczył wynik, nie tylko po to, aby podziękować, ale aby zrozumieć. Zrozumieć, jak jesteś w stanie wpłynąć na życie tych, którzy cię otaczają. Zrozumieć, że nawet nie zdając sobie z tego sprawy, nosisz w sobie coś, co inspiruje, coś, co robi różnicę. I to właśnie ona zamierza postawić przed tobą. Nie prezent, ale żywy dowód tego, co spowodowałeś. Teraz, zanim odkryjesz, co to jest, chcę, abyś zastanowił się, co to oznacza. Nie dla innych, ale dla ciebie. Nie jest łatwo zmierzyć się z myślą, że coś, co zrobiłeś, zmieniło życie, ponieważ to niesie ze sobą odpowiedzialność. Uświadamia nam, że jesteśmy połączeni w sposób, który czasami wolimy ignorować. Ale nie można tego już ignorować. To się dzieje, spowodowałeś zmianę. I to ma znaczenie. Od tego momentu nie ma już odwrotu. Odkryjesz, co ta osoba przygotowała i robiąc to, zobaczysz siebie w nowy sposób. Bo ta historia nie dotyczy tylko jej. Dotyczy tego, jak masz moc przemiany, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, nawet nie chcąc tego. A kiedy dowiesz się, co zrobiła, zrozumiesz. Zrozumiesz, że ten wpływ, który wywarłeś, nie jest końcem historii, ale początkiem czegoś o wiele większego. Czegoś, co może dalej rosnąć, jeśli na to pozwolisz. Jesteś na to gotowy? Bo to, co nadchodzi, może bardziej wstrząsnąć tobą, niż się spodziewasz. Więc weź głęboki oddech, ponieważ to, co nastąpi, nie dotyczy tylko jej ani tego, co zrobiła. Dotyczy ciebie, stając twarzą w twarz z rzeczywistością, że twoje życie wpływa na innych w sposób, którego być może nigdy nie pozwoliłeś sobie dostrzec. Nie mówimy o zwykłym przypadku lub czymś przejściowym. To jest prawdziwe, a teraz jesteś w centrum tego doświadczenia, musząc poradzić sobie z faktem, że zrobiłeś coś wielkiego, nawet nie chcąc tego, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Ta osoba podjęła decyzję. I nie była to byle jaka decyzja. Nie było to coś, co się wydarzyło impulsywnie lub z chwilowego kaprysu. Było to coś głębokiego, coś, co zmieniło bieg jej życia. Może nigdy byś nie pomyślał, że byłbyś osobą zdolną inspirować kogoś do tego, ale oto dowód, jesteś. A teraz ona chce, żebyś to zobaczył, nie jako przysługę, nie dlatego, że oczekuje czegoś w zamian, ale dlatego, że to ważne, bo zasługujesz na to, aby wiedzieć, jaki wpływ masz na świat, szczególnie na jej życie. Teraz zatrzymaj się na chwilę i pomyśl, Co czułeś do tej pory? Uważasz, że to za dużo? Może myślisz, to nie może być o mnie. Nie zrobiłem nic tak wielkiego. Ale prawda jest taka, że zrobiłeś. I ona nie przygotowałaby tego, gdyby to nie była prawda. Nie byłaby skłonna otworzyć tak osobistej części swojego życia, gdybyś nie był powodem tego wszystkiego. Co ona w tobie zobaczyła? Twoją siłę, twoją wrażliwość. Coś, co powiedziałeś może w momencie, który nawet dla ciebie nie wydawał się istotny. Może tego nie pamiętasz, ale dla niej było to wystarczające, aby zmienić wszystko. Wystarczające, aby spojrzała na swoje życie i powiedziała: muszę coś zrobić. I teraz zrobiła to. Czy już czujesz ciężar tego? Ponieważ to, co się tutaj dzieje, nie jest małe, nie jest trywialne. To coś, co może otworzyć ci oczy, jeśli na to pozwolisz. Pytanie brzmi, czy pozwolisz? Czy zaakceptujesz, że to, co nadchodzi, jest naprawdę dla ciebie? Że jest to żywy dowód na to, jak wpływasz na ludzi w sposób, który może nigdy ci się nie śnił? I oto szczegół, który musisz znać. To nie jest kwestia perfekcji. Nie chodzi o to, aby być najlepszą osobą na świecie, czy robić wszystko dobrze cały czas. Chodzi o prawdę na temat tego, kim jesteś, z twoimi wadami, wątpliwościami, a nawet wewnętrznymi walkami. Bo mimo to, a może właśnie z tego powodu, zrobiłeś coś, co dotknęło serca innej osoby i to jest prawdziwe. Czy już się przygotowujesz, aby odkryć, co to było? Bo kiedy ona ci to pokaże, nie będzie to coś, co możesz zignorować. To nie jest coś, o czym po prostu powiesz, ach, jakie interesujące. To coś, co poruszy cię głęboko, coś, co zmusi cię do spojrzenia w siebie i uznania, że nosisz w sobie moc zmieniania żyć. Wielkie pytanie brzmi teraz, czy jesteś gotowy, aby sobie z tym poradzić? Bo to, co nadchodzi, to nie tylko o niej. To o tym, co nastąpi potem. O tym, jak ta przemiana, którą spowodowałeś, może w jakiś sposób zmienić także ciebie. Bo niemożliwe jest zobaczenie wpływu, jaki mamy na czyjeś życie i pozostanie dokładnie takim samym. To po prostu niemożliwe. I w momencie, gdy dowiesz się, co ona przygotowała, poczujesz to. Nie myśl, że chodzi tylko o moment, kiedy ona ci pokaże, co zrobiła. Nie, to idzie dalej. To zmieni sposób, w jaki postrzegasz każdą małą czynność od teraz. Każde słowo, każdy wybór, każdy gest. Zaczniesz się zastanawiać, a jeśli to także spowoduje zmianę w kimś? Bo w gruncie rzeczy tak się dzieje cały czas, nawet jeśli tego nie widzimy. I może myślisz sobie, ma, ale ja o to nie prosiłem, nie próbowałem zmieniać czyjegoś życia. Ale wiesz, co jest najbardziej niesamowite? Że często największe zmiany, jakie powodujemy, Nie są wynikiem świadomego wysiłku. One wynikają z tego, kim jesteśmy, po prostu. Jak żyjemy, jak stawiamy czoła naszym dniom, jak interagujemy ze światem, to właśnie porusza ludzi. I właśnie to poruszyło ją. Teraz ona znalazła sposób, żeby ci to pokazać. I kiedy się dowiesz, może poczujesz ten dreszczyk emocji, może mieszankę radości i odpowiedzialności. Bo tak, istnieje odpowiedzialność, która przychodzi wraz z wiedzą, że zrobiłeś różnicę, ale także istnieje coś głęboko satysfakcjonującego w tym. Wiedzieć, że w tak wielkim i pełnym rozproszeń świecie potrafiłeś sprawić, że ktoś się zatrzymał, zastanowił się i zmienił. Czy jesteś gotowy na to, co nadchodzi? Bo gdy to się stanie, nie będzie odwrotu. Nie będziesz już taki sam. Zobaczysz siebie w inny sposób. Zrozumiesz, że to, co robisz, co mówisz, jak żyjesz, ma większe znaczenie niż sobie wyobrażasz. I że tak, masz moc zmieniania świata wokół siebie, zaczynając od jednej osoby naraz. Ona jest gotowa to ci pokazać. A kiedy to się stanie, chcę, żebyś spojrzał na nią, na to, co zrobiła, a potem spojrzał w siebie. Bo to nie chodzi tylko o przeszłość. Chodzi o to, co nadchodzi. O to, co zrobisz z tą wiedzą, jak będziesz to niósł ze sobą. W porządku, więc idziemy dalej. To, co chcę, żebyś teraz zrozumiał, kiedy tu jesteś, to fakt, że to, co ma się zaraz wydarzyć, to coś więcej niż proste objawienie. To nie jest coś, co usłyszysz i zapomnisz, jak wiele rzeczy w naszym życiu. To jest coś innego. To jest coś, co zostanie z tobą, coś, co zabrzmi głęboko w tobie. Bo to jest o tym, kim jesteś. To jest o wpływie, jaki wywarłeś, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Ta osoba nie próbuje cię tylko zaskoczyć. Ona pokazuje coś, czego może sam w sobie nie dostrzegłeś. Swoją zdolność do wpływania na życie innych. Pomyśl o tym dobrze. Każdego dnia spotykamy ludzi, wymieniamy słowa, spojrzenia, gesty. I nigdy nie wiemy dokładnie, co zostało po tych spotkaniach. Czasami coś prostego dla ciebie było głębokie dla kogoś innego. Czasami powiedziałeś coś bez większego zastanowienia, ale to stało się kotwicą, punktem zwrotnym dla kogoś. I właśnie to się tu wydarzyło. Zrobiłeś coś, może coś małego, ale było to tak znaczące, że zmieniło bieg jej życia. Teraz ona tu jest, gotowa pokazać ci, jak to na nią wpłynęło, jak to doprowadziło ją do podjęcia decyzji, do obraniu drogi, której być może nie wybrałaby bez twojego wpływu. Czy możesz sobie wyobrazić, co to jest? Jak wyjątkowe jest wiedzieć, że byłeś punktem zwrotnym w czyjejś historii? Często przechodzimy przez życie, nie wiedząc, jaki wpływ wywieramy, nie zdając sobie sprawy, jak nasze słowa i czyny mogą zmienić wszystko dla kogoś innego. Ale teraz masz szansę to zobaczyć wyraźnie. Poczuj naprawdę ciężar i piękno tego, co znaczy inspirować kogoś. I nie myśl, że to przesada, bo tak nie jest. Ta osoba zdecydowała się ci to pokazać, ponieważ wie, że musisz zrozumieć, co zrobiłeś. Nie dlatego, że jesteś coś jej winien, Nie dlatego, że oczekuję czegoś w zamian, ale dlatego, że zasługujesz na to, by wiedzieć, ponieważ to jest częścią tego, kim jesteś, a zrozumienie tego może zmienić sposób, w jaki żyjesz od teraz. Teraz pozwól, by to do ciebie dotarło na chwilę. Pomyśl, jak zareagujesz, gdy dowiesz się, co ona przygotowała. Nie jestem tu po to, by łagodzić sprawy, ani tworzyć niepotrzebne tajemnice. Jestem tu, by ci to uświadomić, że to jest prawdziwe, że to jest znaczące i że zaraz zobaczysz coś, czego być może się nie spodziewałeś. A co z tym zrobisz, to jest ważne pytanie. Ponieważ po tym, jak ci to pokażę, nie będziesz mógł już udawać, że nie wiesz, jaki wpływ masz. Będziesz musiał to zaakceptować. Będziesz musiał zmierzyć się z rzeczywistością, że twoje działania, choćby wydawały się niewielkie, mają większą wagę niż sobie wyobrażasz. Ale oto najważniejsza część. To nie ma na celu wywierania na ciebie presji ani obciążania cię. Wręcz przeciwnie. To jest po to, by przypomnieć ci o mocy, jaką masz, aby pokazać ci, że nawet kiedy czujesz, że nie robisz wystarczająco, że nie jesteś wystarczający, istnieje ktoś, gdzieś, kto został głęboko poruszony przez ciebie. I to ma znaczenie. To jest bardzo wartościowe. Więc kiedy ona w końcu pokaże ci, co zrobiła, chcę, żebyś zwrócił uwagę. Nie tylko na sam gest, ale na to, co on oznacza. Zwróć uwagę na to, co ona widziała w tobie, na to, co w niej obudziłeś, bo w głębi duszy to nie chodzi tylko o nią. Chodzi o to, jak wybierzesz żyć od teraz, o to, jak wykorzystasz tę wiedzę, tę świadomość, że twoje działania mają konsekwencje, że masz realny wpływ. Życie jest pełne takich momentów, momentów, w których stajemy w obliczu prawdy o tym, kim jesteśmy i co robimy na świecie. I to jest jeden z tych momentów dla ciebie. Jesteś na to gotów? Bo to, co nastąpi później, nie dotyczy tylko tego, co ona przygotowała. Chodzi o to, jak to zmieni sposób, w jaki postrzegasz siebie i świat wokół ciebie. Teraz wszystko sprowadza się do ciebie. Nie ma już odwrotu. Kiedy ta osoba pokaże ci, co przygotowała, będzie to jak otwarcie okna na część ciebie, która może była ukryta. To jakby trzymała przed tobą lustro, ale tym razem odbicie pokazuje więcej, niż spodziewałeś się zobaczyć. Pokazuje wpływ, wagę i piękno tego, kim jesteś dla świata. Nawet w momentach, gdy w siebie wątpisz. A oto wyzwanie. Co z tym zrobisz? Kiedy dowiesz się, co ona zrobiła, jak postanowisz zareagować? Bo to nie jest tylko opowieść o tym, co już zrobiłeś, ale także o tym, co możesz zrobić od teraz. Ten gest, ta zmiana, którą zainspirowałeś, nie jest końcem. To początek, to przypomnienie, że twoje działania mają znacznie większy zasięg, niż sobie wyobrażasz. Teraz twoja kolej.
Chcę, żebyś zastanowił się, jak twoje wybory, słowa i postawy mogą zmieniać życie. I więcej. Chcę, żebyś się tym dzielił, bo to nie jest tylko historia o tym, kogo zainspirowałeś, ale o tym, jak my wszyscy w jakiś sposób mamy moc, by czynić to samo. Jeśli ta wiadomość cię poruszyła, jeśli sprawiła, że pomyślałeś o tym, jak twoje życie również wpływa na ludzi wokół ciebie, dołącz do tej rozmowy. Zostaw swój komentarz, opowiadając o momencie, w którym poczułeś, że zmieniłeś czyjeś życie lub kiedy ktoś zmienił twoje. Poszerzmy tę refleksję razem. Aha, i zanim wyjdziesz, pamiętaj, jeśli ten materiał miał dla ciebie sens, zostaw łapkę w górę. To pomoże dotrzeć z tą wiadomością do większej liczby osób, które podobnie jak ty mogą potrzebować tego wysłuchać. I oczywiście zasubskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać historie i refleksje takie jak ta. Razem możemy zmienić jeszcze więcej żyć, zaczynając od twojego. Do następnego spotkania.